Szacuneczek, wita się z wami Bednar po raz kolejny. Dzisiaj drugi motovlog. Tak jak wspominałem wcześniej, troszeczkę będzie na temat mojego motocykla, takie właśnie walk around. Wspominałem, że jak jest sezon, to poruszam się właśnie Suzuki GSR 600. I dzisiaj parę słów o nim, odkąd go mam, jak, że tak powiem, wygląda nasza współpraca, a póki co jest całkiem niezła. Na pewno mnie nie zawiedzie, póki co tego nie zrobił, także <clears throat> wierzę bardzo mocno w to. No ale cóż, do rzeczy. <clears throat> Suzuki GSR 600, 2007 rok. Zakupiłem go w tamtym roku, jakoś tak pod koniec lutego, także to była zima. <laughs> Cóż, doskonale wiecie, pewnie nie jeden miał taki przypadek, że po prostu kupił moto poza sezonem już i no cóż, no korciło go, żeby wyjść i go odpalić. I to jest, powiem wam, jak narkotyk. No ja jakoś się powstrzymałem, ale no muszę powiedzieć wam, że nie było łatwo. I co, od tamtej pory zrobiłem, tak jak wspomniałem, prawie 7000, tam chyba było 6900, jakoś tak. Co, no po zakupie wymieniłem oczywiście wszystkie filtry, filterki, płyny ustrojowe z olejem na czele, wiadomo, to jest taki standardzik. I co, z takich usterek to po drodze tylko był to tylko zimmering w okolicach wałka zdawczego, także nic wielkiego. A poza tym nic się z nim nie działo. W tym, co do sezonu zbliżającego się, troszeczkę poczyniłem w nich modyfikacji, znaczy modyfikacje to trochę dużo powiedziane, raczej tak troszeczkę go upiększyłem wizualnie. Nie wiem, czy tu będzie wszystko dokładnie widać, ale tak, pierwsze co, teraz wam pokażę, to miał tandetne białe paski ponaklejane nierówno.
Zmieniłem je na niebieskie. Dlaczego niebieskie? No cóż, no jak Suzuki, no to myślisz niebieski. I pomyślałem, że będzie to się prezentowało całkiem nieźle. No i tak w moim odczuciu jest. Wiadomo, słuchajcie, przede wszystkim jeśli coś robicie w moto, to się ma podobać to wam, a nie innym. Także jeśli ktoś za bardzo głosuje, to miejcie to po prostu w dupie. Chodzi tutaj o wasz gust i wy się macie z tego cieszyć, a nie on. W ogóle zapomniałem jeszcze dodać taka sprawa z moimi sprzętami motoryzacyjnymi jest tak, że no nie wiem, od czego to zależy, ale i auto, i motocykl kupiłem od handlarza. Oczywiście nie miałem tego w planach. Sprowadzony z Włoch. Sprowadzony motorek jest z Włoch. Tak jak mówiłem, od handlarza i akurat mi się trafił dobry egzemplarz, więc nie trzeba od razu od tego uciekać, że od handlarza to w ogóle nie warto tego brać do ręki. Wcale tak nie jest. Ja miałem tego podwójny przykład, także i moto, i samochodzik śmigają i naprawdę bez większych kłopotów. Ale dobra, do rzeczy. Były paski. Co oprócz? Na Motobajzlu była akurat wystawka, ma tutaj swoje stoisko Womtech. Ich produkty tak wyglądają dość, dość solidnie, a i cena też nie przeraża, a po prostu wygląda to dość porządnie, bez tam większej ściemy. No a wiadomo, no crashpady lepiej mieć niż nie mieć, a te przy okazji wyglądają fajnie. Co dalej? Tutaj od chłopaków właśnie ze sklepu z Łodzi, pozdrawiam Motor Wings, wymieniłem sobie gripy razem z ciężarkami. Z uwagi, że są dealerem Barakudy, to sobie wziąłem takie coś. Stwierdziłem, że taki kolorek będzie najlepiej pasować. Także jeszcze tam jest chyba taki srebrny mają, z tego co pamiętam, i złoty. Gripy fajnie wykonane, bo tutaj jest sporo nadlane gumy. Jest to tak jakby pół na pół z plastikiem.
Ciężarki, no nie rzucające się za bardzo w oczy, nie są takie nachalne, także zgrabne. W ogóle tak, tutaj w komplecie musiałem cały grip zdemontować razem z tym mechanizmem pod, bo one mają swoje tam takie plastikowe zębatki. Ale jak ktoś ogarnięty, to bez problemu to zrobi, wydaje mi się. Także nie ma z tym większego problemu. No i co, i z takich rzeczy, no to jeszcze co, no klameczki. Jest to taki no name. Nie jest to jakaś tam firma, nie wiem co to jest, powiem wam, bo tutaj chłopaki z forum GSR-a bardzo polecali. Bardzo polecali, mimo że no cóż, no dałem za nie na eBayu $22 komplet, czyli tam 9 dyszek, przesyłka była darmowa. No nie wiem, no niektórzy nawinęli na nich któryś tam 1000, jakoś tak się ani nie starło, ani nic, z regulacją, ze wszystkim elegancko. Także wydaje mi się, że zakup dobry, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No póki co nie narzekam. Z takich jeszcze innych modyfikacji, oczywiście tu mówimy głównie o wyglądzie, to na pewno jeszcze będę chciał wymienić sobie tutaj szybkę na akcesoryjną, bo przy wyższych prędkościach wieje i to niemiłosiernie. Dlatego często omijam trasy typu S, bo powiem wam, żadna frajda, jak się nie ma za czym schować. I tą głową troszeczkę majda, także dla wygody na pewno to zmienię. <clears throat> No i co jeszcze? No chciałbym też sobie wymienić tutaj przewody hamulcowe na oplot, znaczy przynajmniej z przodu, z tyłem zobaczymy, jak to będzie. No chciałbym, bo to też jest fajna rzecz i podobnież, nie wiem, podobnież ta różnica w hamowaniu jest odczuwalna. No i co, no i warto byłoby to sprawdzić, a poza tym no wygląda też to fajnie. Co jeszcze, no tak jak mówiłem, no parę dłuższych podróży bym chciał odbyć.
I też fajnie byłoby sobie zakupić jakieś tekstylne sakwy, ale takie sakiewki można powiedzieć, nie za bardzo nachalne, bo są takie, nawet nie psują linii tego motocykla. Nie są to jakieś wielkie, nie wiadomo ilu litrowe rzeczy, ale taki podręczny bagaż, żeby się zmieścił, to jak najbardziej, także nawet to by wyglądało nieźle. Także coś się wybierze, mam nadzieję. No z uwagi tego motovloga, no chciałbym też, no w sumie warto byłoby też go odpalić, to posłuchacie. <clears throat> Akumulator wyjąłem, leży sobie w domciu, także zaraz go założę, odpalimy, troszkę pochodzi i za chwilkę się widzimy tutaj. Akumulatorek włożony, wcześniej go nie odpalałem, można powiedzieć w tym roku, także będzie debiut. Zobaczymy, czy to badziewie odpali, jak to tam wyjdzie. Tutaj cyk. Ładnie odpalił za pierwszym razem. Także teraz mamy troszeczkę czasu, żeby złapał obroty. Bo słuchajcie, jak już decydujecie się, pewnie niektórzy to wiedzą, jak już decydujecie się, żeby odpalić, jeśli już nie możecie wytrzymać, nie możecie usiedzieć w domu, miota wami jak szatan, to pamiętajcie, że jak już odpalacie, to niech on pochodzi z 15-20 minut, żeby to nie było takie na chwileczkę, bo to po prostu jest powolna śmierć, <laughs> można powiedzieć. Niech tą temperaturkę złapie, najlepiej niech to będzie jakiś tam cały ten cykl, niech zacznie się to chłodzenie i wtedy dopiero możecie sobie tam go zgasić. W ogóle może też warto byłoby troszeczkę powiedzieć, jak to z tym prowadzeniem, bo w ogóle to jest moje pierwsze moto takie poważne. Mówią, że 600 na pierwsze moto to głupota i tak dalej, że jakiś może, nie wiem, mały GS, może jakaś 500. Wiecie co, no nie wiem, no że ja no nie żałuję, no wszystko jest dla ludzi, wszystko jest dla ludzi z głową. Więc jak ktoś ma troszeczkę tego oleju nie tylko tam, znaczy się tam, tylko też i w głowie, no bo ten olej jest tak naprawdę najważniejszy.
A poza tym, no co, no to jest, te rzędówki mają to do siebie, że to oddawanie mocy jest raczej łagodne. Jest raczej łagodne, więc słuchajcie, wszystko jest dla ludzi z głową, wybacza wiele błędów, jest dość przewidywalny i naprawdę ja polecam, do miasta jest super. Tylko mówię, zaopatrzcie się w szybkę, bo może być to trochę upierdliwe. No, ja po prostu uwielbiam nakedy i właśnie wszystkie tego typu golasy, no, są urzekające, może nie są praktyczne, może nie ma się za czym schować, ale no linia jest no świetna po prostu. No, także zaraz mu, niech troszeczkę złapie temperatury i zaraz mu troszeczkę go tam odwinę, żebyście posłuchali. Tłumików nie zmieniałem. W ogóle ciekawa rzecz, ja nie rozumiem ludzi, którzy mówią tłumnik, <laughs> tak samo jak i karnister, ale uwierzcie mi, że znam ich sporo i oni są już niereformowalni. No, także tłumików nie zmieniałem, wydechu nie zmieniałem. No troszeczkę mi szkoda jednak tych pieniążków, no bo to dwójkę trzeba położyć niestety. Za jakiś fajny wydeszek, no może używki, nie wiem, nie szukałem aż tak dokładnie. No na razie mi to nie przeszkadza, dźwięk jest fajny nawet na tym stokowym wydechu. Naprawdę nie ma na co narzekać. No więc słuchajcie, temperaturkę Suzuczka już złapała. Także posłuchajcie, czym ja tak bardzo się jaram. Mimo że jest to wszystko fabryczne i tak to wychodziło. Mam nadzieję, że i wam się podoba tak bardzo jak mi. No słuchajcie, moi drodzy, no powiedziałem, jak to wygląda wszystko. A, jeszcze tutaj te żaróweczki zmieniłem na LEDowe, zapomniałem wam pokazać, taka pierdółka, a też cieszy. Także dziękuję, że byliście, może ktoś wysłuchał niechcący. I widzimy się, a właściwie słyszymy przy następnej możliwej okazji. Trzymajcie się, cześć.